Cześć siemanko, witamy Was bardzo serdecznie dziś z naszej działeczki pod lasem.
Cześć.
Przyjechaliśmy dzisiaj zrobić parę prac, takich powiedzmy jesiennych, które miały być trochę wcześniej zrobione, ale robimy dopiero dzisiaj. To nieważne, ważne, żeby było zrobione. <laughs> Dobra, już odwracam kamerę i pokazuję Wam co i jak. No, nawet nam troszeczkę słoneczko wyszło, ale to tak tylko tam gdzieś, Wy tego dobrze nie widzicie, bo aparat tego tak dobrze nie łapie, ale tam gdzieś z tyłu właśnie na łąkach świeci słońce, oświetla. Nie mogę tego złapać dobrze, żeby Wam pokazać. O, tam pod lasem, widzicie, jak ładnie? No, przywieźliśmy sobie trochę kartonu. Nasz wózeczek. Wózeczkiem będziemy przewozić zrębki. Tutaj już mamy przygotowane, to już przywieźliśmy jakiś czas temu, one już się w sumie dosyć przekompostowały tutaj. A chcemy je tam z tyłu, tam gdzie sadziliśmy naszą żurawinę, tam chcemy tą wyściółkować po prostu tak, żeby na wiosnę nie było problemu, że nam to zarośnie, nie będziemy wiedzieli, gdzie to wyrastało, żeby tego czasem potem kosiarką nie skosić. Dlatego chcielibyśmy to po prostu obłożyć kartonem i wyściółkować tą zrębką. No i jeszcze parę różnych prac takich właśnie nie ciężkich dzisiaj, po prostu chcieliśmy troszeczkę, o jak ładnie słoneczko świeci, chcieliśmy trochę zabezpieczyć jeszcze te drzewka nasze, tutaj w ten nasz sadzik, przed ewentualnie, gdyby jakieś zające albo sarny jednak się tutaj dostały, to wolelibyśmy, żeby drzewka były troszeczkę zabezpieczone. Przywieźliśmy takie osłonki na drzewka i chcemy je owinąć, to Wam zaraz wszystko pokażemy, co i jak dokładnie. Kurczę, ale się zrobiło pięknie, no zobaczcie. I jeszcze jedną ważną rzeczą jest zaznaczenie wszystkich nasadzeń takich, które zrobiliśmy do tej pory. Jak widzicie przy tych naszych drzewkach, albo i nie widzicie, ja teraz nic nie widzę, bo mi słońce pięknie świeci w oczy, ale to fajnie, niech mnie trochę naświetli. Przy tych naszych drzewkach wszystkie mają znaczniki takie, żeby, wiecie, nikt kosiarką tam nie wjechał przez przypadek. I tak samo przy wszystkich krzewach też jest taki pomysł, żeby po prostu to zrobić. Wszystkie te nowe nasadzenia, które zrobiliśmy, znaczy część z nich nie zostało zaznaczonych odpowiednio. Mamy też taśmę, żeby po prostu to wszystko zaznaczyć, żeby potem właśnie przez przypadek kosiarką tego na wiosnę, jak już ta trawa zacznie bujnie rosnąć, żeby tego nie skosić. Jarek już tutaj przesypuje te zrębki, a ja biorę kartony i spróbuję... Co? Coś uciekło, coś.
Co?
Coś zwiało.
No chyba ten karczownik wyglądało.
Jo?
No właśnie, bo tak patrzymy, przyjechaliśmy tutaj i taka kupka tych zrębków wywalona z tej beczki. I tu jest taka mała dziurka przy samej beczce. Ta beczka ma popsute dno i tak myślimy sobie, że one chyba tam po prostu sobie musiały zrobić jakieś gniazdko. No zaraz jak coś to Roksiała złapie delikwenta i się z nim rozprawi. Tylko ten to czmychnął tak szybko, żeśmy się nie zdążyli nawet zorientować, że coś wyskoczyło stamtąd. No wzięliśmy sobie taką małą łopatkę do śniegu. Taka wiecie, samochodowa szufelka, ale to nie za bardzo idzie.
Chyba nie da rady.
To jest jeszcze jedna też samochodowa.
To się skręca w ogóle.
Tak, bo tam się no musisz zablokować to. Ale już jest takie ładnie przekompostowane to wszystko, nie? I to już od kiedy to... O, czmychnął następny. Tak, to było albo jakiś szczurek. Masz ten? <laughs> Nie masz szerokich nogawek, żeby ci w spodnie nie wszedł. Ja mam tutaj... Łap, Roxy, uważaj. Szukaj tutaj, tu szukaj, zobacz, tu. Tu. Tu szukaj. Tu może jeszcze jeden ucieknie zaraz. No ciekawe, co to było. Jakieś zwierzątko sobie tutaj zrobiło. O, następny wyszedł. A! <laughs> No, chyba mają tu gniazdo. Podejrzewam, że to młode są, bo takie małe. Wygląda właśnie na jakieś szczurki albo te. Albo karczowniki. Tu chodź. Następny poszedł. Roxy! Chodź tutaj. Chodź tu do mnie. Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu. Siad. Siad. Tu pilnuj. Tu pilnuj. Zobacz tu. Tu. Tu uważaj. Uważaj. Szukaj, szukaj. Pilnuj. Dobrze, pilnuj. Dobry pies, tak jest. Trzymaj. Zobacz, co tu jest. One se tutaj spiżarnię zrobiły. Zobacz, ile żołędzi tu jest wrzucone, poprzynoszonych. Normalnie spiżarkę se zrobiły. No, widzicie? Tutaj jest dziura i one sobie po prostu tędy czmychały. Jakie to musi być, żeby takim małym otworkiem mogło uciec, nie? Miały podkop zrobiony pod tą beczką. No nic, dobra. Rozwaliliśmy jedno gniazdo, to już też dobrze. Zawsze czegoś mniej. Podjedziesz bliżej? No normalnie całe garście tych żołędzi.
Czekaj, Roxy. Mamy 4 sadzonki żurawiny do zabezpieczenia. Nawet zobaczcie, jak to słabo widać. Tutaj jest jedna. Taka malusia. Roxy, odejdź. O, i te kartki też trzeba będzie zdjąć i tutaj paliki dać takie, żeby to było widać po prostu, gdzie one są. Tam chyba jakaś borówka z tego co... Albo jagoda, nie, borówka chyba. Także trzeba to zabezpieczyć, bo to ledwo już w tej chwili jest widoczne, a co dopiero jak przyjdzie wiosna i to właśnie wszystko zacznie odrastać, no to już w ogóle będzie problem. Czekaj, teraz tak, to odłożymy. A te kartony nawet jak będą takie większe, to się nic nie stanie. Się zastanawiam, czy... Ja chyba po prostu dziurkę wytnę tu na środku, co? Mniej więcej, tak? Zostaw. Ja wiem, że to pachnie tymi szczurami wodnymi. Tu gdzieś jeszcze gałązka. O. Zobacz, ile tutaj tych żołędzi jest. Sobie nazbierały na zimę. Też zapasów na zimę pozbierały. Widocznie to też jakieś prepersi jacyś. <laughs> Nie? Patrz, tam jest siatka rozerwana. Wygięta. Tak robimy tam przy tych żurawinach i patrzę, że siatka zerwana. Zobaczcie, jakie normalnie przerwane. Coś, jakieś zwierzę musiało najwidoczniej stamtąd z łąki biec. Może wystraszone czymś i się nam tutaj na tej siatce zatrzymało prawdopodobnie, bo nawet ten słupek też tutaj jest luźny i tam wiązanie siatek też popękało. Także będziemy musieli to naprawić. Ale to nie dzisiaj, bo nie mamy do tego narzędzi żadnych w tej chwili. No ale zobacz, jaka to musiała być siła, nie? Żeby normalnie druty są porwane.
Jak się coś wrąbało tutaj. No tak, tutaj śladów nie widać, żeby tu zwierzęta jakby wchodziły same. To nie jest kwestia tego, że one tędy wchodzą, tylko to musiało ewidentnie jakieś przepłoszone zwierzę się tutaj wkarować w to. Jeszcze trzeba zrobić obchód dookoła siatki, zobaczyć wszędzie, sprawdzić, czy nie ma gdzieś tam jakiegoś... Bo może jakiś łoś tu sobie wszedł po prostu i wyszedł drugą stroną. Ale tam nie widać, żeby były uszkodzone z tamtej strony gdzieś. No nic. Do roboty dalej. Dobra, będzie trzymało na tyle. Tutaj trochę za gruby kijek. Muszę to niżej dać. Damy to tu. O, teraz powinno. Też jeszcze nie chcę trzymać. No dobra, będzie dobrze. To też trochę przed mrozem jednocześnie osłoni, nie? Jakby przyszło. Roxy, co tam? No odejdź. Następną zrobimy. Trzymaj. Dobra. Tutaj.
Żurawiny mamy już zabezpieczone, ładnie karton osypane, tam już dobrze przekompostowane w sumie ta ściółka, te zrębki to są z iglastych drzewek, także powinny też trochę tutaj nam zakwasić dodatkowo. Te resztki, co jakby tutaj by było za dużo, to daliśmy jeszcze tutaj pod borówki, te świeżo posadzone, tutaj jedną, tutaj jedną, to już tak wiecie, po garstce, nie? I jeszcze brakuje nam tutaj w tych dwóch borówkach. Tu już zaczęliśmy, o, bo jeszcze chcemy oczywiście oznakować wszystkie te krzewy. Także tutaj już jeden słupek wbiłam, paliczek taki, nie? Chodzi o to, żeby tutaj chorągiewkę, tak jak widzicie na wszystkich jest, żeby zaznaczyć po prostu, żeby tak jak mówiłam, żeby kosiarką potem tego nie skosić. Także jeszcze potrzebuję raz, dwa, trzy słupki zrobić. No i będzie zaznaczone, to już też wtedy inaczej jest. Okej, no to do roboty. Dobra, ten to taki gruby będzie. Dobra, tu będzie mniej więcej widać co i jak. Dobra, daj mi tą taśmę. Mam nadzieję, że już w tym roku tak, w tym roku, że w przyszłym roku już tak nie dopuścimy, żeby tak zarosło, jak poprzednim razem. Co?
No i w ten sposób jest jednak troszeczkę bardziej widoczne niż bez tego. <laughs> Idziemy oznaczać kolejne jeszcze nasadzenia. Dobra, możesz wyłączyć.
Profesora tak nagrywał.
O, zobaczcie, o co chodzi. Tutaj mam posadzone, już teraz nie pamiętam, co to jest. Możliwe, że to jest głóg, a nie pamiętam, szczerze mówiąc teraz, co tutaj było. No i widzicie, tak się to wszystko zlewa tutaj po prostu. A jak zawiążę na tym kokardkę, o, to już od razu widać z daleka. Nawet jak ona wypłowieje później, to i tak będzie widoczna. Dobra, szukamy następnego. Gdzie ja tam mam zrobione? Tam już mam jakieś oznaczenia zrobione. Tutaj, bo powbijałam już te paliki. Zaraz poszukamy, gdzie tu jeszcze było. Wiecie co, sama muszę <laughs> szukać tego wszystkiego, bo sama nie wiem. O, tutaj jest następny. Proszę bardzo. Tutaj też dajemy kokardkę. O, i od razu lepiej widać z daleka, także już wtedy trudniej to skosić kosiarką. Lecimy następne. Tu już miałam porobione, a tu widzę, że jeszcze jeden był posadzony. I tak mi się zdaje, że tu była sadzonka jakaś, tylko nie pamiętam teraz, a może nie. To tak w linii chyba się kretowisko zrobiło po prostu. Tu możliwe, że nie było, ale tutaj mam oznaczone. Ale tutaj są na przykład drzewka. Przy drzewkach oczywiście nie daję palików, bo jak jest taki, muszę tutaj okrążyć to wszystko, jak jest taki sztywny ten palik jednak, znaczy w sensie pień, no to bez sensu dawać jeszcze patyk, jakiś palik, ale tutaj mamy drzewko na przykład. Ono co prawda ma etykietkę, no ale zawsze wyżej zaznaczone to lepiej widać. O, i jest zaznaczone, już lepiej widać. I tutaj mamy kolejne. To tutaj tak samo zrobię też, jest tylko mała etykietka, ledwo widoczna. O, a ja dam tutaj jeszcze u góry wstążkę. No i proszę, od razu lepiej. Tam jak widzicie też pod tym, tutaj muszę to zwinąć, bo tu się zerwała. A to już nie teraz, bo już zaczyna znowu słońce zachodzić, a jeszcze chcemy jedną rzecz zrobić. Tu jak widzicie pod płotem jest rządek oznaczonych. Tam z tyłu też. O, także z daleka widać wtedy, gdzie są nasadzenia porobione. No dobra, kolejną rzeczą to jest zabezpieczenie pni. Nie mam za dużo tych osłonek, dostałam od wujka. Jeszcze do tej pory nie zabezpieczałam pieńków, ale teraz przyszedł chyba na to czas. O, widzicie, tutaj było też zrobione, tego też trzeba pilnować. O, zobaczcie, ta taśma była luźno, bo ja zawsze luźno zawiązuję. Ta też była luźno, ale drzewko przez rok po prostu tak bardzo urosło, że muszę teraz to zerwać. Już na takim dużym drzewku to już nie muszę dawać wstążki. Zobaczcie, ono jest wysokie. <laughs> Także tutaj już to zerwę, po prostu zdejmę i niech sobie rośnie, niech nie ma żadnego ograniczenia tutaj na pniu. No i elegancko to do śmieci, a drzewko zostaje i zobaczcie, tak jak właśnie tutaj wszystkie trzeba będzie tak pilnować. Wszystkie są z takim luzem zakładane, ale tak jak mówię, jak one rosną, to trzeba pilnować tak samo na tych tutaj od, wiecie, to z nazwą, ten paszport rośliny, to też musi być zawsze dobrze tutaj pilnowane, żeby to nie wrosło, bo taką już sytuację mieliśmy, że po prostu drzewko takie przyrost miało, tak na objętość, że to się wcięło po prostu też w korę. No to nie jest dobrze, bo to jednak robi uszkodzenia. Także takie coś też najlepiej sobie sprawdzić teraz na jesień, nawet jak jest mniej roboty w ogrodzie, zamiast potem wiosną z tym biegać, mniej roboty, haha, śmieszne, nie? Roboty jest dużo. Tutaj też widzę, że już powoli ta etykietka zaczyna tutaj nawet przerósł pęd. Także to też muszę już tutaj naprawić, zmienić po prostu ją wyżej, na węższej części zawieszę. Dostaliśmy od wujka takie osłonki na drzewka. Bardzo serdecznie dziękujemy. Wujek kupił, ale mu się w sumie nie przydały, dlatego sprezentował nam. My w zasadzie nie myśleliśmy o takich osłonkach, bo no wiecie, zawsze to jest jakiś tam plastik i ten, nie? Poza tym mamy tą siatkę dookoła tutaj zrobioną, więc jakby myśleliśmy, że nam się to nie przyda. No ale teraz, skoro ta siatka tam jest zerwana, zwierzęta tak czy siak, wiecie, no mogą wejść i zrobić szkody. Dlatego jak już mamy, to po prostu to wykorzystamy i tyle. Najlepiej to jest tak jak tutaj już jedno założyliśmy na takich prostych drzewkach, tak jak tutaj jest bodajże to jest jabłonka. Wydaje mi się, że to jabłoń. Nie, to grusza akurat jest. I ona ma prosty tutaj ten pień, więc tutaj nie było problemu, żeby to zamontować, ale myślę, że też na takiej chyba śliwie, wydaje mi się, że to śliwa. Taka, nie, czereśnia, no, to wszystko mylę. Ale wydaje mi się, że na takim drzewku też się to da zrobić. Oczywiście nie będziemy tutaj każdej gałązki tym owijać, ale wystarczy po prostu zrobić to tutaj od dołu. O, i sam pień, w razie czego gdyby jakiś zając miał się tutaj zainteresować tym drzewkiem, to już przynajmniej pień jest zabezpieczony w jakiś sposób. O, widzicie? I tak też się da. No i na tyle. Już jak tutaj popodgryza sobie gałązki, no to wiadomo, że całe drzewko nie ucierpi na tym, bo zostaną zjedzone tylko te pędy, a sam główny tutaj ten pień, tak, który to Co będzie kiedyś pniem, zostanie nieuszkodzone. Dobra, to otwieramy kolejne i zamontujemy. Jest tego chyba mniej niż mamy drzewek, także po prostu będzie to losowo zamontowane. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Może jakby kiedyś była taka potrzeba, to najwyżej dokupimy, a tak to przynajmniej jakoś losowo drzewka zostaną zabezpieczone tym. No i mamy zabezpieczone. W sumie wyszło cały ten rząd i część tego drugiego, tego drugiego rzędu gdzieś do tej. Także no, zawsze to coś, zawsze jakieś zabezpieczenie dodatkowe. Jakby miały jakieś zające tutaj wparować czy sarny, to zawsze troszeczkę jest lepiej. No, także robota wykonana. Jeszcze tylko, a to już Jarek zapakował. Mamy jeszcze na wózku, jak już mamy wózek, to zawsze troszeczkę drewna bierzemy, tego z olchy do wędzenia. Już widzę, że wózek ma zapakowany. Także pakujemy to wszystko do auta i lecimy na chatę, bo... No bo co? No bo już słońce w sumie chyba zaszło. My go już tutaj nie widzimy. Także czas się zwijać. Tam jeszcze trzeba przy kurach porobić. No i trzeba stąd w ogóle wyjechać. Zobaczymy. Mamy nadzieję, że nie będzie problemu, że wyjedziemy. Dlaczego mówię, że jeszcze stąd trzeba wyjechać? No ci, którzy oglądają nas już dłużej od zeszłego roku, wiedzą, jak w zeszłym roku mieliśmy problemy, żeby stąd wyjeżdżać, ale też było wtedy bardziej mokro, nie? Zdecydowanie więcej deszczu padało i ten nasz przejazd przez las, bo musimy kawałeczek przez las przejechać, był wtedy skomplikowany bardzo.
No zobaczymy.
No mamy nadzieję, że tym razem będzie bez problemów, że wyjedziemy, bo nie uśmiecha nam się tutaj koczowanie <laughs> do przyjazdu jakiejś pomocy. Także dzięki serdeczne za oglądanie, za wasze wszystkie łapki, za wasze wszystkie komentarze, za nowe subskrypcje i coś jeszcze chcemy powiedzieć?
No to pa.
No to pa. <laughs> Trzymajcie się na razie. Pa, pa. No to gnaj.
Jak nagrywasz, to my nie wyjedziemy stąd.
Wyjedziemy. No dawaj, dawaj. Ruszamy. Damy radę. Jak coś, to fanfary na koniec. Jest, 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 jest. Udaje się. No pięknie, pięknie. Jeszcze tylko taka kałuża. Okej. Ulala. Dobra. Damy radę. Jeszcze kawałek górki. Jest. Dobra, tu już będzie spokojnie.
Już możemy pchać.
Dobra, ty wiesz co? Ale się nie nagrało, musimy jeszcze raz.
Nie musimy.